Lubicie filozofować?
Tak, lubię filozofować, to mnie tak uspokaja. Lubię to robić, bo po prostu tak wypoczywam.
Dzieci od czasu do czasu zachowują spontaniczność w pytaniu. I to oprócz ciekawości, ta spontaniczność jest tym, co niesłychanie jest cenne dla filozofowania.
Chłopcy, powiedzcie mi, co to według was znaczy filozofować?
Moim zdaniem filozofować to znaczy tak myśleć o różnych rzeczach.
Maciek, chodź, chodź tutaj. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O czym my będziemy rozmawiać dzisiaj? O filozofii, Adam, tak.
Dzieci zadają niesłychanie ciekawe pytania. Te pytania, nad którymi pracują filozofowie potem przez całe wieki.
O czym myślisz, jak filozofujesz?
No różnych rzeczach, na przykład o tym, co się działo przed chwilą, co będzie się działo. No takie związane z czasem raczej.
Myślę, że wszystkie dzieci postrzegają świat na swój sposób, czyli nie ma jednego mianownika, do którego moglibyśmy sprowadzić dziecięce myślenie.
Czy w waszym życiu zdarzyła się taka sytuacja niesprawiedliwości w szkole albo w domu? A co to była za sytuacja?
Na przykład jak ktoś nie podzielił się ze mną jakimś ciastkiem.
Martwiłeś się troszkę?
Nie. Wszyscy dostali jedno, a pan Adam zabrał dwa.
Sznycel, sałatka.
Filozof może się sporo nauczyć z reakcji, jakie ma dziecko. To nie zawsze muszą być reakcje słowne. To czasem może być śmiech, płacz, zgrzytanie zębów.
Myślenie, jak powiedział ksiądz Tischner, wiąże się z ryzykiem. Dorośli boją się ryzyka. Myślę, że dzieci mniej.
Sprawiedliwość, przestrzeganie reguł gry i zasady fair play. To jest najważniejsze, by świat był lepszy. Tak widzą to dzieci. A jak widzimy to my, dorośli? Dziś filozofowały właśnie dzieci. W kolejnej odsłonie strefy Tischnera będziemy mogli porozmawiać my, dorośli. Szczegóły w programie. A teraz jeszcze złota myśl na dziś. Kubo, wylosuj. Losem człowieka jest dać się pokonać nadziei. Ginie ten, kto przestaje jej ulegać. Agata Karbowicz, JP2 TV.